Projekt Inwestycje w kulturę, działania systemowe na rzecz edukacji kulturalnej rozpoczęty został w maju tego roku, zakończony zostanie w dwa tysiące piętnastym roku w styczniu. Jest to projekt dwudziestojednomiesięczny, w którym wspólnie miasto Lublin, miastami Tarnopol, Iwano-Frankowsk i Równe inwestuje w kulturę lokalnych ośrodków kultury. Inwestuje w sprzęt, inwestuje w wiedzę, w ludzi.
Medialab może być fantastycznym narzędziem dla tradycyjnej instytucji kultury, takiej jak domy kultury, szkoły, które biorą udział w tym projekcie, ponieważ daje im niesamowite nowe możliwości.
Dzisiaj nie da się już mówić o kulturze, w której nie uwzględniamy roli technologii i mediów. I nie sposób również taką kulturę tworzyć, w której te technologie i media nie są narzędziami, które nam na co dzień w tej praktyce towarzyszą. I projekt Inwestycje w kulturę jest o tyle ciekawy, że on przynosi nie tylko sprzęt taki medialabowy służący do produkcji kultury na poziomie cyfrowym czy w, tej, w tym obszarze cyfrowym, ale jest ciekawy również dlatego, że obok tego, obok tego sprzętu on oferuje taki, taką refleksję nad tym, czym w ogóle jest kultura. Jak można dzisiaj robić kulturę, jak można tworzyć kulturę, jak ona się zmienia, kiedy się zmieniają narzędzia, którymi nad nią pracujemy i jak my się zmieniamy, kiedy ta kultura się zmienia.
Ciekawe, że na warsztatach, które prowadziłam jako skojarzenia związane z Medialabem, pojawiały się określenia typu innowacja, nowe media, open source, nowe możliwości współpracy, bezpieczeństwo, czyli sytuacja, która jest bezpieczna dla młodego użytkownika, w którym on ma prawo do popełnienia błędów, eksperyment.
W tym całym pomyśle na Medialaby bardzo ważne jest nie tylko to, aby korzystać ze sprzętu, ale również to, żeby myśleć o pracy z tym sprzętem w nowy sposób, że tu nie ma z góry przewidzianej hierarchii, że są ważni i ważniejsi, tylko że do pracy na tym poziomie potrzebne są różne kompetencje z różnych dyscyplin. Potrzebni są ludzie, którzy myślą filozoficznie, potrzebni są ludzie, którzy myślą projektowo, potrzebni są ludzie, którzy są dobrymi technologami, potrzebni są ludzie, którzy Znają się na komunikacji społecznej. I cała ta sytuacja wymusza integrację i wymusza współdziałanie wielu dotąd mogłoby się wydawać nie do końca do siebie pasujących grup i środowisk.
Medialab to narzędzie, które pozwala człowiekowi również oswoić się ze światem, który go otacza. Co, co coraz bardziej na każdym kroku otaczają nas urządzenia, których e, funkcjonowania nie rozumiemy. Bardzo często nie potrafimy też wielu z nich obsłużyć. Medialab e, dzięki swojej przestrzeni na eksperyment, na mm, działanie metodą prób i błędów i na zabawę uczy młode pokolenie oraz starsze pokolenie e, tego, jak oswajać się z, ze sprzętem, z technologią, dzięki temu, jak oswajać się ze światem, w którym żyje.